Dzień dobry. Baskowie to nieliczny naród, który przez wieki zachował swoje tradycje zupełnie odrębne od hiszpańskich, swój język euskara. Baskowie zamieszkują północne tereny Hiszpanii przy granicy z Francją i rzeczywiście po stronie francuskiej też ci Baskowie są. Natomiast ci Baskowie hiszpańscy mają bardzo silne, ponieważ uważają się za odrębny naród, to tak naprawdę dążą do tego, aby oddzielić się od Hiszpanii, czyli uzyskać suwerenność. No, z kolei Hiszpania nie do końca chce im na to pozwolić. I tacy radykalni zwolennicy tej suwerenności utożsamiają się z organizacją zwaną ETA, Kraj Basków i Wolność. Jest to, moi kochani, organizacja terrorystyczna, która dąży do utworzenia kraju Basków. W jaki sposób? Terror. Terrorystyczna, czyli zamachy bombowe na polityków, podkładane bomby pod samochodami polityków, policjantów, wojskowych, pracowników wymiaru sprawiedliwości, po to, aby osiągnąć swój cel, czyli wymusić na ludziach decyzyjnych ustępstwa w kierunku uzyskania pełnej autonomii przez kraj Basków, czyli Baskonię. Żeby działać i finansować się, oczywiście organizacja wymusza haracze od bogatych, przez jakiś czas prowadzi swoją gazetę, która jest tubą propagandową ETY, czyli właśnie Basków. I teraz musimy wiedzieć, że oczywiście powiedziałam, no jest to konflikt z rządem hiszpańskim i musimy wiedzieć, że w 1979 roku rejon baskijski uzyskuje szereg autonomicznych jakby przywilejów, czyli uzyskuje szeroką tak naprawdę autonomię, ale nie zaprzestaje swojej działalności, ponieważ chce suwerenności, chce stworzenia Baskonii czy kraju Basków i myślę, że te dążenia co jakiś czas silniej lub mniej silnie będą się odzywały, ale nadal będą. Dziękuję. Mam nadzieję, że wyjaśniłam. Bardzo proszę o komentujcie i piszcie, może jakiś temat jest wart omówienia i chcielibyście, żeby Wam pomóc. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam i życzę udanego popołudnia.